Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś mała prezentacja nowości od Dunlopa, czyli opony zimowe, które są nazwane jako Winter. Po prostu Winter. Wcześniejsza edycja opon Dunlop Winter Sport 5 miała taką nazwę, nawiązującą do sportowej jazdy. W tym przypadku producent zdecydował się po prostu nazwać Dunlop Winter, co nam definitywnie zamyka temat. Wiemy, że to jest opona zimowa tylko i wyłącznie.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
Produkcja tej oponki mamy datowaną na 7 lipca 2025, więc to jest nowość na ten rok. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Póki co jeszcze nie mamy zbyt wielu opinii na temat tych opon, bo wiadomo, no od lipca na pewno nikt nie jeździł na tych oponach, a sezon zimowy dopiero się zaczyna, więc dopiero są montowane te opony na samochody, więc tak jak mówię, w internecie opinii jest jeszcze mało. Mamy zrobiony jeden test, o których wynikach za chwilę powiem, ale przejdźmy do etykiety energetyki. Energy UE. Chodzi mi o tą etykietę i tak, oczywiście mamy podane nazwę producenta. Jest to opona C1, czyli przeznaczona do samochodów osobowych. W tym przypadku jest to opona o szerokości 225 45 17 i indeksu prędkości H, czyli do 210 km na godzinę, nośność 91, ale tutaj macie naprawdę szerokie spektrum możliwości, bo tych opon naprawdę wyszło mega dużo, więc do każdego samochodu myślę, że sobie dobierzecie. Naprawdę jest bardzo dużo tych opon. I tak samo indeksów, czy indeks nośności, czy prędkości. Zdecydowanie możecie sobie wybierać i przebierać. Są wyższe indeksy prędkości, są opony wzmacniane XL, więc czy to do jakichś większych samochodów, czy do SUV-ów, jak najbardziej coś tutaj odpowiedniego dla siebie znajdziecie. Przejdźmy do Energetyki tutaj na mokrym, przyczepność na mokrej nawierzchni jest klasyfikowana jako B. Według mnie bardzo wysoka jest to nota. Takie opony powinny sobie radzić bez problemu z odprowadzeniem wody. Co za tym idzie też błota, czy tego śniegu, który się zbiera, później topnieje i to wszystko będzie w dobrym stopniu odprowadzane. Klasa tutaj spalania, oporów toczenia paliwowa no jest, jak widzicie, dosłownie w połowie stawki, czyli C. Są to opony zimowe, jak wiecie, więc musimy się z tym liczyć, że będzie nieco większe spalanie, chociaż ta nota jak na opony zimowe i tak jest niezła. I przejdźmy teraz do ilości decybeli, czyli zewnętrzny hałas toczenia. Tutaj klasyfikuję też na B, czyli jakby w połowie stawki, ale jest to 70 decybeli, czyli nie powinno być uciążliwe dla ucha, bo faktycznie te 70 decybeli czyni tą oponę cichą, jak na oponę zimową. Przejdźmy do samej ich konstrukcji. Konstrukcja tych lamelków tutaj jakby w takie V, które się łączą niesymetrycznie, jak widzicie, są połączone niesymetrycznie. Lamelki zewnętrzne i tutaj szerokie przetłoczenia odprowadzające wodę. Generalnie widać, że opona jest dobrze wykonana, jednak producentem jest tutaj Goodyear, czyli na pewno wszystkim znana marka, która tworzy także właśnie opony Dunlop, czyli mamy dwie marki opon premium. Co do samej budowy opony. Mamy boczne krawędzie bloków. Działają jak wycieraczki, one powinni skutecznie usuwać wodę z powierzchni styku, zapewniają dobre, a nawet i doskonałe prowadzenie i kontrolę na mokrych drogach, bo faktycznie ten deszcz, ta woda, to wszystko jest usuwane z tych opon. Efektywny system lameli, które wspomagają pracę. Mają takie jakby aktywatorki tutaj małe, które wgryzają się w śnieg podczas hamowania i zapewniają naprawdę dobrą drogę hamowania. Producent tutaj postawił na lekką konstrukcję. Obniżył nawet o kilogram w stosunku do poprzednika. Dzięki temu te opony również są przeznaczone do aut elektrycznych. Później Wam pokażę klasę tutaj nadrukowaną na oponie, że również są przystosowane do elektrycznych samochodów i dzięki temu powodują dość duży zasięg.
na jednym ładowaniu. Przejdźmy do pomiaru bieżnika. Mam tutaj sprzęt, którym możemy sobie zmierzyć. Jest wyzerowany i zobaczmy, jak to wygląda. Ile pokazało? Około 8,15. No 8,10, 8,15, mniej więcej tyle pokazuje ta opona. Powiem tak, jest odpowiednia jak na oponę zimową, ale widywałem opony zimowe, które miały większy bieżnik. I przejdźmy sobie do samych oznaczeń tej opony. Oczywiście oznaczenie producenta Dunlop, oznaczenie modelu Winter. I tak, tutaj mamy to, o czym Wam mówiłem, EV, czyli opona przystosowana do samochodów hybrydowych oraz elektrycznych. Oczywiście oznaczenie szerokości i rozmiaru, indeksów nośności i prędkości. Przechodzimy sobie dalej. Made in Serbia, więc te opony są wyprodukowane w Serbii i jak widzicie, rocznik, datę produkcji tych opon to jest 35 tydzień 2025, więc tak jak wspominałem, są to świeże opony, które dopiero na ten sezon wychodziły. Są to miękkie opony, w ogóle widać po tym bieżniku. Na tą chwilę mamy -4, a te lamelki są naprawdę mięciutkie. Więc widać, że przy większych mrozach ta opona na pewno będzie sobie dobrze radziła. I przejdźmy do tych testów, bo jak na ten rok dopiero wyszedł jeden test AutoBild. Oczywiście nie w tym rozmiarze, bo w teście brały udział opony o szerokości 225 40 18 i zdobyły drugie miejsce, więc to już dużo nam daje, skoro ten model zyskał drugie miejsce w testach AutoBildu. Na pewno ta opona będzie klasyfikowała się w czołówce opon, które wyszły na ten rok, więc myślę, że warto kupić. Póki co jeszcze mogę nadmienić, na tą chwilę te oponki są w miarę tanie, więc myślę, że może być taki trend, że z czasem one nieco wzrośnie ta cena, więc na pewno na ten sezon warto je kupić. Uważajcie też na sklepy, bo sprawdźcie kilka źródeł, zanim kupicie. W jednym sklepie potrafi być naprawdę duża różnica cenowa w stosunku do innego.
Nie wiem, skąd to wynika, ta różnica, ale uważajcie na to. Do tego akurat przy tej oponie mamy rant ochronny na felgę. Nie jest jakiś imponujący, więc tutaj jakichś efektów mega tej ochrony felgi bym się nie spodziewał, ale zawsze jest. Ta felga trochę będzie chroniona, tym bardziej przy tak niskim profilu opony. Dajcie znać w komentarzach, czy jeździliście na poprzednikach, czy jeździliście na oponach Dunlop zimowych, ile wytrzymały przebiegu, jak wyglądały po jakimś tam określonym przebiegu, po iluś latach. Dajcie też znać, czy zdecydowaliście się na ten sezon kupić Dunlop Winter, czyli tą naszą nowość, żebyśmy zbierali jak najwięcej komentarzy, opinii na temat tych opon, czy jesteśmy w stanie je polecić tak subiektywnie, czy też nie. Dzięki za oglądanie. Jeżeli materiał się spodobał, oczywiście zachęcam do subskrypcji, dawania łapek w górę, komentowania i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, szerokości.